Siema, witam na Wyrypie. Jestem pod Luboniem Wielkim, tam widać wieżę na szczycie. I kieruję się na początek czerwonego szlaku, małego szlaku beskidzkiego na rowerze. 6 lat temu zrobiłem z Wojtkiem niebieski szlak karpacki, sztywniakiem obładowanym sakwami. Tym razem trochę więcej skoku, bardziej zjazdowo, z plecakiem. Nic, jedziemy na szczyt i zaczynamy. Mamy piątek, 15:20. Oj, kałuża. Przede mną około 130 km. Już w sumie nie wiem ile, ale z 5,5 tysiąca metrów przewyższenia. No i plan zakłada, żeby w niedzielę o jakiejś normalnej godzinie być z powrotem w Krakowie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie czuję się najlepiej. Pech chciał, że w połowie sierpnia dopadło mnie przeziębienie. No to ciśniemy. 15:53, piątek, Luboń Wielki i na dzień dobry ściana Lubonia Wielkiego. Także to od początku nie ma żartów. Wczoraj mocno lało, więc będzie zabawa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jest ciekawie. Rzuca rowerem. Ja jeszcze sobie ambitnie w domu podwyższyłem ciśnienie, żeby mi się lżej jechało. Ale już wróciłem do normalnych ustawień. O, jaka przygoda. Kurczę, muszę przyznać, że bardzo fajny jest ten zjazd. Mimo że gruz, ale parę linii naprawdę daje radę. Nawet dobrze mi się jedzie z plecakiem przeładowanym. Ważyłem przed wyjściem, to wyszło, że ma 9 kilo.
Dobra, Luboń za mną. Kurczę, ciężko było, <laughs> strasznie ślisko. W ogóle tam na dole to potoki płynęły po szlaku. Pierwsze kilometry już cały jestem w błocie, w wodzie. No ale przeżyłem, chociaż tam parę podpórek było, bo co był na Luboniu, to wie, jak wygląda czerwony szlak. Ale jedziemy dalej, minąłem Glisnę i jadę w kierunku Mszany. Tam jakieś zakupy, coś się napić i na Lubogoszcz. Jestem na Złotych Wierchach. Kurde, ładnie tu. Nie znałem Beskidu Wyspowego z tej strony. Zawsze to się chodziło po tych najwyższych szczytach. Się ładowało tam z Mogielicy, z Lubonia, z Ćwilina. A te takie mniejsze górki się omija, no bo co to za zjazdy. No to jest mega ładnie, nawet na jakąś krótką wycieczkę, tak jak tutaj z Mszany. Rozłożyć się tutaj gdzieś na tym. Mega. Właśnie pcham rower pod Lubogoszcz Zachodni. I to, co się tutaj dzieje, kwintesencja wyspowego. Chyba z 500 metrów przewyższenia z Mszany. Klasyczna wyspowa droga. Gruz. No i Garmin mi pokazuje nachylenia po 26-28%. No tutaj rower jest tak kula u nogi. Już mi dużo nie zostało, bo jestem w połowie, ale to jest dramat. Szlak o, nie wybacza. Gruz straszny. Kurwa mać. No te kamienie wszystkie przyniósł. Jakaś miazga. O! No, przyjemnie nawet. O! Straszna masakra. O, rynna. Kurczę, byłem przed chwilą pod wyciągiem w Kasinie Wielkiej. A tu znak, że na Kudłaczy 5,5 godziny, a jest godzina 19. Mi się za godzinę będzie ciemno robiło. Nie wiem, co ja sobie wyobrażałem, że dojadę za Myślenice. No wiadomo, rowerem szybciej, nie? Ale ja sobie zawsze tak liczę przez pół.
Jakbym był tam na 21. Zjazd do Myślenic, no miałoby taki sens. I zjeżdżamy z Dzielca. Wygląda to spoko. O, zrywka. Oj, oj. Jestem dziś w lesie. Nie wiem, jakaś górka bezimienna. I teraz jadę na Wierzbanowską Górę. Zaraz będzie ciemno. Już mało co w lesie widać, szarówa się robi. Nie wiem, mam za mało wody, kurde. Muszę do Myślenic dojechać, a to jeszcze kawałek. Byle na Lubomir, bo później z Lubomira teoretycznie cały czas w dół. I później się obkupić w Myślenicach na jakiejś stacji. Pierwszy las za Myślenicami i można i spać. Na razie chowam kamerę, bo i tak nic się nie da już nagrać. Siemanko. <clears throat> Jak słychać, przeziębienie postępuje. Na pewno jazda w zimnie. Po nocy nic dobrego nie przyniosła, a po nocy dojechałem pod Uklejnę na taką chatkę. W sumie to wiatę. Miałem przez całą noc problem z wodą. Myślałem, że dojadę do Myślenic, żeby się uzupełnić, ale stwierdziłem, że później kiepsko było z noclegiem w Myślenicach albo pod. A nie chciało mi się jechać, bo jest fajna chatka do spania. Nie wiem, z godzinę jazdy za Myślenicami, ale już nie miałbym chyba siły i czasu, bo tutaj dojechałem około 23. No i takie miałem łóżko fajne. <clears throat> Trochę się tu porozwalałem, jak widać. Na szczęście nikogo nie było, kto robił tu imprezę, chociaż widać, że ktoś tutaj był wcześniej. Jakieś suszenie. A oczywiście wszystko mokre, no bo jak mogłoby wyschnąć w taką pogodę, w taką wilgoć. No nocka kiepska, nie wiem, może jakbym policzył, ile razy spałem, to z 3 godziny max, ale czuję się w miarę spoko, jeżeli chodzi o siły. Gorzej właśnie o gardło, nos, gluty. No nie jest idealnie, ale Zobaczymy. Trochę się poogarniam, jadę do Myślenic coś zjeść na śniadanie i obkupić się. Bo potem chyba do Zembrzyc nie ma żadnego sklepu. Tak z tego co pamiętam, chociaż nie, był tam chyba jakiś sklep po drodze jeden. Ale to wiadomo, w takich wioskach to czasami się może okazać, że jest zamknięte i lepiej sobie coś wziąć, bo już nie chce mi się drugi dzień bez wody jeździć. Nie jest to nic przyjemnego, jak wypaca się, nie wiem, litry wody, a w bukłaku jest pół litra. Jak dopadłem wczoraj źródełko, to wypiłem chyba, nie wiem, z litr wody naraz, naładowałem się jeszcze, ale przeżyte. Nic, no, ogarniam ten bajzel. Jak widać, nie mały. Wracam na szlak, bo trochę zboczyłem. Dajemy dalej. Przy okazji, jak już stoję, zrobię jakiś mini serwis roweru. Sprawdzę, czy wszystkie śruby od zawieszenia się w miarę ładnie ta strona w miarę się trzymają. Niestety potrafi tutaj trochę czasami puścić. A chyba jest ok. Jeszcze specjalnie dokręcałem przed wyjazdem. Nie ma żadnej luźnej. No rower nie jest zbyt czysty, ale nie ma dramatu. Jak sobie przypomnę, jak jechałem kiedyś niebieski szlak karpacki, gdzie przez pierwsze 2 dni w sumie lało na nas, to później były takie błota, no że rower stawał dęba, nie dało się jechać po prostu. Dobra, mam jakąś oliwkę, kiepską, bo kiepską, ale mam. No widzę, że na razie żadnych strat. Trzyma się to jakoś. Dobra, nasmaruję łańcuch i co tu więcej robić. Wow. Będzie syf. Niestety rower i tak jest do roboty. Znowu mi się X2 zapowietrzyła, już nawet nie wiem, który raz. Słuchajcie. Fajnie. Dziadostwo. Nie polecam. Dobra. Spakuję ten mandżur. Jest 6:15. <clears throat> I jedziemy na zakupy na hot dogi.
<clears throat> Jestem na Polanie Mikołaj za Myślenicami. Kapliczka. Ładna polanka. Ogólnie miałem w planie tutaj spać, ale teraz sobie tak myślę, że jak miałem rano Myślenice, mogłem sobie normalnie zjeść jakieś śniadanie, wypić kawę, na spokojnie sobie to wszystko zrobić. No tak to bym się tu dotyrał i w sumie do Palczy teraz jest dobrych kilkanaście kilometrów bez sklepu. Oby w Palczy był w ogóle czynny. No a potem Zembrzyca. Mam nadzieję, że tam będzie czynny bar, bo jakiś jest. Coś tam zjem. No i zobaczymy. No jedzie się tak na razie kiepsko. Czuję zmęczenie. Kurde, te przeziębienie na pewno mi dużo dokłada. Jeszcze zapakowałem się wodą, żeby nie popełnić błędu ubiegłej nocy, że jechałem na oparach. No jest ciężko, ale spoko. Morale są lepsze, bo słoneczko, ciepło, jasno. No i 50 km niby za mną. 9 godzina. <coughs> Zobaczymy, gdzie dzisiaj wylądujemy. Jakbym był pełni zdrowia, to pewnie by się udało dzisiaj skończyć wieczorem, ale chyba to jest bez sensu. No spoko. Jedymy. Jestem na Babicy i lecimy do Palczy. Mam nadzieję, że będzie sklep. Jestem za Palczą. Kolejny jakiś nudny interwał przede mną. Ogólnie jakby się dało te góry przybliżyć, tak żeby odcinek między <clears throat> Myślenicami a Krzeczowem nie istniał. To super szlak. No tak to nuda trochę.
Niedziela 7 rano. Jestem po noclegu w schronisku na Leskowcu. Pewnie słychać, ale głos to mam tragedia. Ciężko mi się jedzie z tym przeziębieniem. Czuję, że nie mam siły. Musiałem się wyspać w schronisku, bo nie dałbym rady. Usnąłem wczoraj po 9. Obudziłem się o 6. Raz się tylko gdzieś tam przebudziłem nad ranem. Także padnięcie było straszne. No i zostało mi do Bielska jakieś 35-6 km. Przewyższenia 1300 ponad. Zobaczymy, na którą się uda wyrobić, o ile w ogóle się uda. Wczoraj po południu to już nic nie nagrywałem, nic nie mówiłem, bo po prostu nie miałem już siły. Chciałem jak najszybciej dotrzeć do schroniska. Byłem o 18:30, a bufet do 19:00. Się udało coś zjeść jeszcze. Zjazd na pobudkę.
Jestem właśnie na Gaikach. Już można powiedzieć ostatnia prosta. Dojeżdżam do przełamania i zjazd do Bielska. Kończymy tą udrękę. Jest przed drugą, więc wyjdzie około 46 godzin. Koniec. 46 godzin. Jadę do domu.